Bądźcie pokornego serca i nie ustawajcie w modlitwie do Niego. Módlcie się do Niego, gdy jesteście na swym polu. Módlcie się do Niego za wszystkie swe stada. Módlcie się rano, w południe i wieczorem. W różnych kulturach, w różnych wiarach zachęca się wyznawców do jakiejś regularności w modlitwie. W islamie na przykład obowiązuje modlitwa pięć razy dziennie. Ja jako święty w dniach ostatnich bywam często pytany, a jak jest u nas? Ile razy mamy obowiązek się modlić? Generalnie zaleca się modlitwę trzy razy dziennie oraz przed każdym posiłkiem. No i jeszcze można tutaj jakieś didaskalia dodawać, jakieś dodatkowe rady, ale jeśli chodzi o zasadę, to mamy obowiązek modlić się przynajmniej te trzy razy dziennie, rano, w południe i wieczorem. A za mną jeden z moich ulubionych obiektów w Alicante, mianowicie Poczta Główna. Powiem tak, dawna Poczta Główna. Jeszcze kiedy kilka lat temu przeprowadziłem się do Alicante, Poczta Główna w Alicante funkcjonowała jako taka, tak? To znaczy jako Poczta Główna. No teraz jest to obiekt muzealny. Mam nadzieję, że Poczta Główna wróci do bycia Pocztą Główną, ale sądzę, że no, poczta jako taka to już historyczna rzecz, więc chyba raczej, raczej no, będzie to po prostu budynek, który był kiedyś Pocztą Główną Alicante. Natomiast wspominam tutaj przy tej okazji piękne przemówienie, które miała moja siostra w wierze we Warszawie, a doty- dotyczące modlitwy. Jak powiedziała moja siostra w wierze, jest pewna komunikacja, która nie wymaga e, dobrych, u, dobrych usług pocztowych, stabilnego łącza Wi-Fi, e, ani najnowszych e, kanałów komunikacyjnych. Jest nim właśnie modlitwa. Nie musimy mieć specjalnych udogodnień, aby móc połączyć się z naszym Ojcem, który jest w niebie i który chętnie nas wysłucha, mimo tego, że wysłał nas na ten świat, abyśmy radzili sobie sami, ale chętnie wysłucha. I zawsze podczas naszej modlitwy okaże nam miłosierdzie. W jaki sposób? Powie nam jedno: dasz radę, dasz radę. I warto o to się pomodlić, żeby usłyszeć w ciszy swojego serca: dasz radę, ja w Ciebie wierzę. Cześć, na razie, trzymajcie się.